Dzień dobry. Dziś mamy zdrapeczki za 50 zł z Sopotu. I będę dzisiaj drapać z takim widokiem. Fajne, nie? Dobrze. Spróbuję to nagrać. Za statyw będzie mi
Towarzyszył.
towarzyszył, o Jezu, jakieś odgłosy, przepraszam, hotelowy kieliszek. Jezu, muszę to chyba jakoś odwrotnie, a nie, tak. Dobra, może się uda w ten sposób. Widać? Widać. Czekaj, przesunę sobie tutaj bliżej. I zaczniemy sobie od kasa w sejfie, tak? Ten kieliszek taki, no dobra.
Można wygrać 222 tysiące.
Dwie. Dobrze. Szukamy napisu kasa, tak? Tutaj nie ma. Tutaj nie ma.
Może będzie.
Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma.
Oby był jakiś kasa.
Oby. <clears throat> Tutaj.
I ostatnia.
No nie ma.
Nie ma.
Ta zdrapeczka jest przegrana. Moje 7,7.
Moja 77.
Tak, twoje 77 albo moje 77. Dobra. Szukamy. 21.
Przepraszam, ale tam jakieś odgłosy słychać.
No, z lewej i z prawej. 19.
Jakie?
6.
6 i 22.
22. No, które będzie szczęśliwe? 8. 23. 27 nie mamy. 4 nie mamy.
Ciekawe, czy ktoś wygrasz w tamtym.
20. 2. 16. 9. 18 i 7. I następna zdrapka za piątaka.
Przegrana.
Przegrana. <clears throat> Która teraz?
Mega pensja.
Mega pensja. Dobrze. Dobrze. Główna wygrana 250 tysięcy. I szukamy. Szukamy takich. 23. Fajny ten twój zdrapak, Milenka.
40. Dzięki.
42. Nie opieraj się tak może.
21,
21, 44 i 7.
4, 7,
Tutaj mamy 49, 17, 26, mega pensja po raz pierwszy i 6.
49, 15, 26. A trzeba mieć dwie mega pensje.
O, patrz, jest 21, zobacz, widzisz?
O, 21, ekstra, wygrana.
Mamy już pierwszą.
A trzeba
Zobaczymy, co tam będzie. 34, 32,
mieć dwa razy mega pensję.
tak, 29, <clears throat> 15, 9, 40, 19, 41 też nie mamy, 27, 48 też nie mamy, 22 nie mamy, a, <laughs> tak, 13 nie i 25 nie.
Nie mam, ale w tamtej zdrapce mieliśmy.
Patrzymy, co jest pod tym 21, jest 10 zł.
10 zł, zdrapka się zwróciła.
Super. Tak. Odłożymy sobie tutaj. Teraz premia 777, tak? Gra pierwsza.
770.
Co my tutaj jest? Gra pola gry. Jeśli w danej grze znajdziesz symbol 7, wygrywasz przypisaną kwotę. Czyli szukamy siódemeczki. Pierwsza gra. Nie ma siódemeczki. Druga gra. Biedronka, worek oraz kwiatuszek. Potem biedronka, karo oraz kwiatuszek. Gra czwarta. Karo, winogrono i woreczek. Piąta gra też jest pusta. Szukamy siódemki. Gdzie ona się ukryła, ta siódemeczka? W tej zdrapce jest siódemeczka. Siódemka, siódemka, gdzie jesteś? Nie ma. Nie ma. Dwie korony i ostatnie. No.
Zdrapka jest przegrana niestety.
Niestety. Która teraz, Milenka? Jeszcze mamy dwie zdrapeczki. Ta, tak? 500 tysięcy w banku. To tutaj też szukamy następujących liczb. 31, 14, 17, 33 oraz 37. A tutaj mamy 1, 3, 18, 34 oraz 19, 26, 27, 2, 40 oraz 15. No nie mamy. Mamy czy nie mamy? Nie mamy. Szukamy dalej. 38 nie mamy, mamy 37, 39, 25, 11 i 23. Coś mamy stąd? Nie.
Nie.
16 nie mamy, mamy 17, 32 nie mamy, mamy 33, 36 nie mamy, mamy 37, wszystko obok 35 i tutaj też nic nie mamy. <clears throat> Do przegrańców, które to tutaj.
Zdrapka jest przegrana. Tak, to są przegrane.
I ostatnio mamy zdrapeczkę Big 777. Też szukamy siódemki, tak? Dobrze, no to pierwsza gra.
Ananas, cytryna i wiśnia. O, jest siódemeczka.
Uuu, wygrana kolejna.
Tu mamy w pierwszej gry mamy jakąś siódemeczkę. Tutaj mamy winogrono, serce i jabłuszko. Tutaj mamy safe, korona oraz złoto.
Złoto.
Garniec, worek i koniczynka. Tutaj coś jest. Nie ma nic. Nie ma siódemeczki. Tu mamy bank. Tutaj jabłuszko, banan, truskaweczka, diamencik. Nie ma nic. Ananasik, arbuzik, pierścionek, dzwoneczek. No, dajmy jeszcze siódemeczkę. Będzie czy nie będzie? O!
Uuu!
Dwie siódemki. O! Przypisaną zdrap. Jeśli w danej grze znajdziesz symbol 7, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. Jeśli w danej grze znajdziesz dwa razy symbol 7, przypisaną wygraną mnożysz razy 2. Czyli tutaj mamy jedną siódemeczkę i wygrana jest 10 zł. Tu mamy dwie siódemeczki, wygrana, czyli mamy tutaj 20, 30.
20.
Czyli mamy wygraną tą zdrapkę ostatnią, czyli tutaj mamy 10 zł, tutaj 30.
10. I
Te są przegrane, czyli zdrapki za 50,
zwróciły się na 40.
40, czyli super, nawet niezły wynik. I żegnamy się wygrańcami w tym z pięknym widokiem. Może będzie widać molo. Troszeczkę widać. Także nie jest źle. Może jeszcze zdążę w Sopocie wymienić na zdrapki. Bye!